I już jestem. Zanim przejdę, jednak zapomniałem, przejdę do pytań i odpowiedzi, to szybciutko tylko rzut oka do drugiej kamery, rozłączę na razie zasilanie zarówno od zestawu, jak i od naszego iDrive'a i tutaj nieco tylko zbliżę w tej drugiej kamerze, spójrzcie, to jest właśnie na zestawie A T B, który tutaj widać, A T B CAN Shield z mikrokontrolerem A T dziewięćdziesiąt C A N sto dwadzieścia osiem, jak wiecie po opisach. Na tym, na bazie tego CAN Shielda właśnie będzie można zbudować CanDiaga Lite, o którym przed chwilą mówiłem, a zatem pomyślcie sobie, mamy Shield, mamy CanDiag, no, to jest w tej cenie sto dziewięćdziesiąt złotych, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, słuchajcie, jest i CAN Shield i od razu dwa programy, naprawdę spora, ciekawa rzecz, w bardzo niskiej cenie, przydatna. No myślę, że dla każdego amatora, słuchajcie, warto w to zainwestować. Tu Was gorąco namawiam, no bo już słuchajcie, yy, niżej i taniej tego nigdzie nie znajdziecie poza projektem, potra-, poza projektem po Redbook na Polaku Potrafi. Mówię to z y, otwartą przyłbicą i naprawdę yy, spróbujcie poszukać, to będziecie wiedzieli, w czym rzecz. Warto w to zainwestować oprócz e-booka, żeby mieć taki minimalistyczny chociaż komplet narzędzi. No dobrze, i teraz słuchajcie, taka już luźna troszeczkę część pytania i odpowiedzi. Otóż ja bym pogrupował te pytania, właśnie one nawiązują do tego wszystkiego, o czym mówiłem do tej pory poniekąd, ponieważ jedno z pytań, które się najczęściej pojawia, to tak, ktoś do mnie czasami dzwoni, pyta, ja już powiedziałem, że poczekajcie do filmiku, to w tym filmiku odpowiem. Otóż najczęściej pojawiające się pytanie, jestem całkowicie początkujący, Mirku, no chciałbym porobić to, o czym mówisz, zabrać się za tego kana, kliknąłem już nagrodę e-booka i teraz, czy ja coś jeszcze potrzebuję, bo no nie wiem na razie, no nie mam pojęcia, czy jakieś narzędzia takie, czy siakie, no gdybyś mógł mi to szybko wytłumaczyć, bo no nie wiem, w co ręce włożyć, a niektóre są bardzo drogie i nie chciałbym przesadzić. Otóż e, słuchajcie, no właśnie e, dlatego Wam wspominałem tak dużo teraz o tym CanDiag Lite. To jest to, w co warto na pewno, jeśli na razie przynajmniej zamierzamy w sposób amatorski bawić się Canem, to to narzędzie, no, no tak tanio tego nigdzie nie zdobędziecie, no nawet niektórzy znajomi mówią, że no nie wiem, oddajesz swoją myśl techniczną zupełnie za darmo, ale ja uważam, że inwestycja w trakcie, kiedy to wszystko powstaje, jest uczciwą propozycją z mojej strony, z naszej strony, z Pawłem, ponieważ to, ponieważ to wszystko opracowujemy, a więc nie tylko e-book, ale te podstawowe narzędzia. To w to warto zainwestować. Jeśli planujesz, że będziesz coś w przyszłości robił być może szerzej, dalej, to z kolei być może warto zainwestować jeszcze w, w Can Octopusa, ponieważ on tutaj również jest w bardzo atrakcyjnej cenie, albo w projekt, który, albo w pakiet, który jest tak naprawdę all in one, wszystko w jednym. Tu szczególnie firmy albo szkoły, uczelnie polecam zakupić dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Wbrew pozorom to nie są ogromne pieniądze dla firm, a tymczasem mamy naprawdę w dobrej cenie w porównaniu do pakietu, który będzie trzeba później kupić luzem w sklepie, pojedyncze części typu Can Octopus, program e, Can Shark czy Can Hack, a to będą przyjemne rzeczy nawet do prowadzenia zajęci, zajęci, zajęć, zajęć na uczelniach i tak dalej, czy też w firmach, żeby testować wszystko, to myślę, że ten pakiet za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na Polako Potrafi jest po prostu perełką i tego też tak łatwo nie znajdziecie, będziecie musieli później wydać olbrzymie pieniądze, a tu jest wszystko zrobione, że tak powiem, pod nas, inwestorów, bo mam Was również za inwestorów, a więc o tych pakietach pomyślcie, moi drodzy, wspomnijcie znajomym, firmom i tak dalej. Drugie pytanie było właśnie w związku z tym Candiac Lite, które na forum naszym też się pojawiło i nie od jednej osoby, ale jeszcze innymi kanałami miałem to pytanie. Otóż jakie będą, Mirko, ograniczenia w tych programach Candiac Lite? No bo, no bo ja nie wiem jakie i nie wiem, czy się zdecydować, czy kupić ten pakiet Candiac Lite, bo jak potem się okaże, że będą te ograniczenia jakieś drastyczne, ale co to znaczy drastyczne? No nic na ten temat nie wiadomo. No to ja tu na razie powiem tak, słuchajcie, moi drodzy, po pierwsze, na razie po pierwsze, jak mnie znacie i mam nadzieję, że to jest, bo to jest oferta dla ludzi, którzy mnie też znają już troszeczkę i wiedzą, no nie chwaląc się, polegają na mojej uczciwości, bo jeszcze nikogo tutaj nie oszukałem. To nie będzie tak, że Candiac Lite to te programy będą miały na przykład ograniczenia typu, nie wiem, trzydzieści dni i przestanie działać. No nie, będą działały dożywotnio, tylko że tak jak mówię, przede wszystkim będą to programy, które nie będą się nadawały do zastosowań komercyjnych, słuchajcie, do zastosowań komercyjnych, ale tak samo nie będą mogły być używane przez jednostki szkoleniowe, do, do, bo to już jest wykorzystanie komercyjne, tak samo w szkołach i tak dalej. Szkoły już powinny kupić pełną wersję, aczkolwiek mogą się z nami skontaktować ewentualnie, gdyby to chcieli, chciały kupić po zakończeniu projektu Redbook, być może z jakimś leciutkim rabatem dla szkół, uczelni wyższych będziemy tego typu narzędzia sprzedawać, ale teraz jest ta okazja, żeby to właśnie w to zainwestować i ten rozwój zrobić. Teraz, dobra, drugi punkt. Jakie będą ograniczenia? Skoro nie będzie czasowych, to ktoś powie, no dobrze, kurczę, skoro normalnie sam Shield kosztuje grubo ponad sto złotych, no to czy to możliwe, że w tej cenie da się upchać takie dwa programy dosyć duże? Słuchajcie, no da się upchać, ponieważ stwierdziłem, że no chcę się tutaj, że tak powiem, dla Was otworzyć, z Wami podzielić tą moją pracą, Wy mi pomożecie, inwestując w to oprogramowanie Candiac Lite, więc to nie będzie miało dużych ograniczeń. To będzie miało ograniczenia być może, słuchajcie, być może. Ja nawet nie jestem w stanie powiedzieć o wszystkich ograniczeniach, jakie będę chciał wprowadzić, ponieważ oprogramowanie nie jest skończone, ale między innymi nie będzie ograniczenia co do kalkulatora. Być może jeśli chodzi o filtry sprzętowe, to w wersji Lite nie będzie ich dostępnych aż piętnaście, tylko mniej. Ile? Nie wiem. Na pewno zostawię tyle, żeby amator sobie przepięknie poradził z rozpoznawaniem własnych urządzeń. A więc to chyba nie będzie oszustwo, prawda? Tych więcej filtrów sprzętowych przyda się właśnie już do zastosowań komercyjnych i tak dalej. Być może będzie jakieś ograniczenie w zakładce Can Monitor na ilość ramek maksymalnych. Być może, ale może też dojść do takiej sytuacji, że się wkurzę, słuchajcie, i I jeśli to zainteresowanie generalnie nie będzie bardzo duże takie projektem, w co wątpię, ale, ale myślę, to być może tych, te ograniczenia będą tak minimalne albo będą prawie w ogóle żadne, że uczestnicy Polaka Potrafi dostaną praktycznie pełne wersje i to będą mogli sobie używać. Wiecie co? Can Octopus, którego symbolizuje ta nalepka, będzie oddzielnym urządzeniem, no bo ktoś mi powiedział, no bo przecież jak ludzie będą kupowali sobie tego Candiac Lite'a, to po co im Can Octopus? Tak jak mówiłem, po pierwsze różni się to zastosowaniem komercyjnym i niekomercyjnym, ale po drugie, to jest zewnętrzne, proste, wygodne urządzenie i gdzie, gdy chcę poza domem, poza mieszkaniem, poza firmą pójść, zrobić testy w jakiejś sieci, no to wyobrażacie sobie ciągnąć za sobą zestaw A T B, tam włączony shield, kabelki, wszystko lata, rusza się i tak dalej, gdzieś w jakiejś przestrzeni, gdzie chodzimy pomiędzy pracownikami, maszynami i tak dalej i wyobrażacie sobie z tym walczyć? No nie, lepiej wtedy wziąć małą obudowę z takim Can Octopusem, podłączyć go wygodnie do U S B, do komputera, z którego będzie miał zasilanie, e, moi drodzy. A zatem mam nadzieję, moi drodzy, że znając mnie i rozumiejąc moje podejście, chęć pomocy również Wam, żebyście się mogli dużo nauczyć, to widzicie, że ta oferta na tego Candiac Lite jest naprawdę wyjątkowa. Warto z niej korzystać, tym bardziej, że później nie będzie. A co więcej, gdy zajrzycie na Polak Potrafi do nagród, no to zwróćcie, moi drodzy, uwagę, że nawet jest pewne ograniczenie, bo ta opcja Candiac Lite, gdzie ona jest za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, tutaj wesprzyj projekt Candiac Lite, zobaczcie, ona jest tylko dla pierwszych stu osób, więc to już jest ograniczenie. W tej chwili skorzystało dopiero niewiele, siedemnaście osób, więc tych pakietów jeszcze zostało troszkę. To słuchajcie, myślę, że warto jednak popędzić i, tą, i to sobie uzupełnić. Przy czym niektórzy mnie pytają, kolejne pytanie od Was. No dobrze, ja już wybrałem jakąś nagrodę, to co teraz? Boże, to nie mogę tego zmienić, ależ możesz zmienić. Słuchajcie, jak są nagrody i jesteście we własnym profilu, to przecież tamtą nagrodę można wycofać, wziąć inną nagrodę. Tutaj są możliwości zmiany, więc proszę Was, zapoznajcie się z serwisem Polak Potrafi. Jest to do zrobienia. Ja nawet tego w szczegółach nie podpowiem, bo jakby nie od tej strony używam Polaka Potrafi, ale jak wejdziecie, to dacie sobie radę z wymianą nagród, z dołożeniem nagrody, nie ma żadnego problemu. I to mi się wydaje, że na tę, na tę chwilę to by były najważniejsze odpowiedzi na Wasze pytania, często pojawiające się, aczkolwiek jeszcze też pojawia się pytanie, jak to jest z tymi szkoleniami, które są przygotowywane. Otóż zobaczcie, tutaj jest, tutaj jest z kolei, moi drodzy, harmonogram Gdzieś jest, o tutaj harmonogram takich szkoleń stacjonarnych. Kilka osób już się zgłosiło, zapisało, przy czym miło było słyszeć, gdy mówiły mi te osoby na telefon, że nieważne w jakim mieście w Polsce zapisują się i tych, i tych kilka zgłoszeń już nastąpiło. Oczywiście tu nie trzeba od razu wpłacać pieniążków, gdy zapisze się pomiędzy dziesięć a piętnaście osób, bo taką grupę chcemy maksymalną piętnastoosobową stworzyć, to wtedy przygotujemy szkolenie. No, tu jeszcze się dogadamy w jakimś miejscu w Polsce, nie musi to być w Szczecinie, być może zrobimy to w centralnej Polsce, żeby każdemu było blisko dojechać. Będzie to szkolenie dwudniowe, naprawdę mówię Wam, że będzie to szkolenie miodne. Ja wiem, że tu książka i tak dalej, ale każdy wie, jak to bywa na praktycznym szkoleniu. Otóż na praktycznym szkoleniu będziemy chcieli, szczególnie w drugim dniu, zrobić ten kurs i z diagnostyki, zbudować ładną sieć dla wszystkich użytkowników, tak żeby można każdy mógł podłączyć i swoje pojedyncze urządzenie, podłączać się i odczytywać zdalne urządzenia w całej sieci. Zrobimy większą sieć, żeby tych ramek latało więcej i żebyśmy mogli naprawdę wyjść i opuścić ten kurs i powiedzieć sobie, och, teraz to już dużo wiem, mogę w firmie, w której pracuję, robić o wiele więcej rzeczy, a kurs w porównaniu do wszystkich innych kursów, jeśli się odbywają w Polsce, gdzie niektóre firmy je organizują, nasz będzie się różnił tym przede wszystkim, że nas, nasz będzie z elementami programowania. No ale tutaj też było od Was pytanie, no dobrze, ktoś do mnie dzwoni, chciał, byłbym chętny na taki kurs. Oczywiście warto do nas zadzwonić, żeby to się umówić, my powiemy, jak się zapisać, będzie trzeba maila wysłać, ja powiem, o co chodzi. I słuchajcie, na takim kursie my przede wszystkim wprowadzimy elementy oprogramowania, ale ktoś się mnie pyta, ale ja jestem w ogóle początkującym programistą, mam nawet, Panie Mirku, pańską książkę Blue Book, ale no nie miałem czasu w ogóle posiedzieć, więc ja nie wiem, czy ja sobie dam radę na takim kursie. Ja na to mówię, że słuchajcie, przygotowana jest biblioteka, właśnie nie wszyscy też zwrócili uwagę na bibliotekę do Kana, o której zaraz też może powiem dwa słowa. I teraz ciężko mi będzie zacząć. Otóż nie. Ten, te elementy programowania pokażemy właśnie zdecydowanie tak, jak dla całkowicie początkujących programistów. Biblioteka jest bowiem tak przygotowana, żeby myślę, że każdy początkujący mógł zrozumieć, o co chodzi w tym dostawaniu się do Kana, wyciąganiu informacji, tego, co nam najbardziej potrzebne, wyświetleniu na jakimś wyświetlaczu, przekazaniu dalej przez R S a do komputera i tak dalej, i tak dalej. Różne możliwości będziemy testować, dlatego to jest, to są tak ważne szkolenia i myślę, że niepowtarzalne, których no, nie, takiej oferty jak myśmy szukali, to nie znajdziecie, słuchajcie, tak mi się wydaje, w internecie, tak kompleksowej, przygotowanej szkoleń, a cena obecna za te szkolenia, jak tu jest pokazana w jednej z nagród, to naprawdę również no, nie znajdziecie przy tym poziomie szkoleń. Kolejna rzecz, słuchajcie, to odnośnie struktury e-booka, bo też mnie pytacie bardzo często właśnie, jak ten e-book będzie napisany. Tu jest taki fajny obrazek, słuchajcie, postarałem się przygotować, gdzie pokazuję, że jakby trzydzieści procent, tak pi razy oko, może to nie będzie trzydzieści, może dwadzieścia, a może trzydzieści pięć, a może czterdzieści, To jest, będzie jakby teoria na temat CAN-a bardzo ważna, bo warto się z tym zapoznać, jak to działa od podstaw, od podszewki, przy czym my programowo nie wszystko musimy robić, dużą część, lwią robotę odstawiają za nas sprzętowe sterowniki. W kolejnej części siedemdziesiąt procent książki to będą ćwiczenia, testy, diagnostyka i programowanie łącznie, ale końcówka gdzieś trzydzieści procent, znowu czterdzieści procent będzie poświęcona tylko programowaniu, a więc ten środek cały będzie mógł być przydatny wszelkim diagnostykom i osobom, które nawet nie, niekoniecznie mają na celu nauczyć się programować. To jest bardzo ważne, a chcą umieć diagnozować, raportować to, co się dzieje w sieciach e, przemysłowych, w ich firmach i tak dalej. Nie tylko, przecież to dotyczy wszystkie sieci klimatyzacji. Słuchajcie, obecnie urządzenia już coraz rzadziej spotyka się sieci budowane na R S cztery osiem pięć, Modbusie popularnym i tak dalej. Prawie wszędzie wita nas teraz magistrala C A N i chcąc umieć diagnozować, posługiwać się tym wszystkim, warto taki kurs nabyć. Nie mówię tu o e-booku, bo to jest podstawa, ale nawet odbyć dodatkowy kurs. Zapraszam, bo te ceny później się nie powtórzą, później te szkolenia będą sporo droższe. No cóż, aha, miałem wspomnieć jeszcze o bibliotece, bo tak samo część z Was, moi drodzy, zobaczcie sami wśród nagród, to nie to, żebym Was na siłę namawiał, ale rozważcie to, polecam Wam, bo naprawdę w takiej cenie również nie będzie później tejże biblioteki na stronie sklepu. Zresztą możecie zobaczyć, sama biblioteka do mikrokontrolerów A V R to jest koszt sto dwadzieścia dziewięć złotych, tak? W sklepie Atnel będzie, bo teraz na razie nie można kupić. Natomiast na Polaku Potrafi sama biblioteka kosztuje, moi drodzy, zobaczcie, wesprzyj projekt, biblioteka napisana w języku C dla mikrokontrolerów A V R i to jest cena, cena, no, nagroda za jedyne osiemdziesiąt dziewięć złotych. W to również, jak pytacie się, w co warto się zaopatrzyć, to w to również warto się zaopatrzyć, bo w książce nie będę omawiał, bo wręcz niektórzy właśnie jak dzwonili do mnie, pytali, no to jak to, to tej biblioteki nie będzie razem z e-bookiem? No nie, tej biblioteki nie będzie. No to o czym będzie? Ktoś mnie pyta w programowaniu, na temat programowania w e-booku. Słuchajcie, gdybym miał omawiać, no ta biblioteka jest trochę zaawansowana, bo forowanie cykliczne nie może to być tak proste jak, słuchajcie, w R S-ie, bo tu są dużo bardziej skomplikowane struktury mailboxów i tak dalej, i tak dalej. Więc omawianie tego w książce, o, to by graniczyło z cudem. Nie wiem, kogo by zainteresowały szczegóły tego tłumaczenia. Tymczasem jak dostaniecie kod źródłowy biblioteki po zakupie, to proszę bardzo, macie w książce. Natomiast wyjaśnię, jak sobie w podstawowy sposób nadać wiadomość, odebrać wiadomość, ale do prostych celów programistycznych to wystarczy informacja z książki. Do bardziej zaawansowanych celów, żeby to wysyłać, nie mieć problemu, sieci szybko będą nam rosły w rękach, to wtedy mogą być ograniczenia, gdy nie mamy buforowania cyklicznego w sieci C A N. Słuchajcie, to jest wtedy już bardzo, bardzo istotne i ta biblioteka może się przydać. A więc króciutko podsumowując na koniec, poza e-bookiem, e-bookiem polecam dla amatorów i hobbystów Szczególnie pakiet Candiac Light, ale także bibliotekę. Natomiast dla firm, osób, szkół, uczelni, osób, które chciały mieć już komercyjne, porządne, pełne narzędzie bez żadnych ograniczeń, bo ta, takie osoby też się zdarzają, polecam zdecydowanie pełen pakiet, ten za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, słuchajcie, czyli pakiet, tutaj podlecimy na koniec, jest ten tutaj za dziewięć dziewięć dziewięć, all in one, wszystko w jednym, ponieważ on później docelowo też będzie dużo droższy. I pamiętajcie, że szkolenia związane z tym kanem, gdzie oferta jest tylko cenowa na Polaku Potrafi, to wszyscy, którzy przyjadą na takie szkolenie, również otrzymają w ramach tego szkolenia tą bibliotekę, a więc na tym etapie, gdy zamierzacie na pewno przyjechać na szkolenie, to biblioteki powiedzmy nie musicie kupować czy nabywać jej jako nagrodę, prawda? Ale być może warto. I ostatnie pytanie, które się nasunęło, czy będą jeszcze jakieś nagrody, podobnie jak było przy poprzedniej akcji Polak Potrafi? Postaramy się, tylko dajcie nam chwilkę czasu, bo musimy z Pawłem i z panią Anetą działać na wielu polach, frontach i tak dalej. Przygotowanie tych wszystkich ofert nawet to jest olbrzymia ilość czasu, a jeszcze przecież trzeba programować i projektować płytki. Dobrze, to by było na tyle, nie przeciągam już, zapraszam do projektu, zapraszam i słuchajcie, może ostatnia rzecz na koniec, <laughs> jeszcze jedna. To pamiętajcie, przecież inwestujecie razem z nami, a zatem to również w waszej gestii, bo ktoś mi mówi, no ale tu nie poszło tak jak na Polaku Potrafi, w jeden dzień nie zebrało się sto procent kwoty, czyli projekt jest zagrożony. Myślę, że nie jest zagrożony, bo jak mówiliśmy, wakacje są, część osób jest jeszcze na wakacjach, ale pewnie wróci, dlatego to jest również zadanie dla Was. Jeśli chcecie, żeby projekt się powiódł, naprawdę zróbcie te, tych kilka kroków więcej i poinformujcie kogo tylko możecie, nawet czasami nie tylko osoby, które się znają na tym, bo słuchajcie, to tak samo działa jak przez Facebooka. Poprosiłem, żeby udostępniać na naszym profilu facebookowym informacje o Red, o projekcie Redbook. Tymczasem tych udostępnień tak dużo nie było, a wiecie tą drogą, ile osób przybywa i mówi, o kurczę, dowiedziałem się przypadkowo przez Facebooka, a normalnie bym no, nie zaglądałem na waszej strony, nawet nie znałem. Moja dziewczyna mi pokazała na przykład to, prawda? Zobaczcie, jak, jak działają te różne, e, różne kanały dostępu, a więc jak ważne jest i udostępnianie tej wiadomości. Przecież bywacie na swoich forach branżowych, tematycznych, e, ktoś bywa na forum na przykład modelarskim, takim czy innym. E, przecież warto czasami wspomnieć o tym Redbooku, o tym, bo ktoś może być obok, kto na przykład właśnie będzie zainteresowany, a to będzie duża pomoc i wspólnie popracujemy nad tym, żeby projekt się udał i żeby w takich rewelacyjnych cenach mieć nie tylko e-booka, cały kurs, ale i W rewelacyjnej cenie mieć narzędzie Candiag Lite, do czego serdecznie zapraszam i z góry dziękuję za wsparcie projektu. Czekajcie na dalsze newsy, będziemy starali się jeszcze przekazywać takie filmiki. Czy takie długie jak ten? Nie wiem. Ten wyszedł trochę dłuższy, ale ja musiałem się trochę nagadać po swojemu, a też wiem od Was, że niektórzy z Was czekali na takie filmiki, gdzie troszkę się dowiedzą więcej, bo ja często zdradzam jakieś tajemnice, znaczy tajemnice, coś opowiem, tu jakaś dygresja, tam dygresja, ktoś się czegoś dowie. Kto lubi słuchać mojego gawędziarstwa, bo ja wiem, niektórzy mówią, że czasami filmy Mirosława Kardasia są dobre, tylko trochę przynudza. No, dla jednych przynudza, dla innych nie przynudza. Jedni wyciągają z tych treści dużo informacji dla siebie i to głównie dla Was przecież tworzę. To by było na tyle. Uciekam. Hej, pa, pa.